Cześć! Chcesz poznać punkt widzenia swoich obserwatorów i dowiedzieć się, co sądzą o ważnych dla Twojego biznesu kwestiach? Dzięki nowej funkcjonalności na LinkedIn możesz łatwo udostępnić ankietę i zadać im dowolne pytanie. To szybki sposób na otrzymanie wartościowych odpowiedzi i zaangażowanie swojej grupy docelowej. Ankietę możesz dodać zarówno z poziomu profilu prywatnego, jak i przez stronę firmową. Jak to zrobić? Zaczynamy od publikacji. Jedną z opcji publikacji jest właśnie ankieta. Klikamy Utwórz ankietę. No i zadajemy nasze pytanie, na które odpowiedź chcemy uzyskać. I wybieramy opcję. Poniżej wybieramy czas trwania ankiety. Do wyboru mamy jeden dzień, trzy dni, tydzień lub dwa tygodnie. Ja wybieram tydzień. Klikamy gotowe. I nad ankietą musimy napisać jeszcze kilka słów z takich tutaj wstępnych, żeby zachęcić osoby do wzięcia udziału w ankiecie. To nie jest obowiązkowe, ale myślę, że, że warto coś napisać. Wystarczy opublikować i mamy już gotową ankietę. Twórca ankiety może przez cały czas monitorować liczbę udzielonych odpowiedzi, dotychczasowe wyniki oraz pozostały czas trwania ankiety. Ma również dostęp do informacji na temat głosujących oraz wybranych przez nich odpowiedzi. Po upływie wyznaczonego czasu może sprawdzić finalne wyniki, między innymi liczbę ankietowanych, procent głosów oddany na każdą z odpowiedzi. Funkcja ankiety jest stopniowo udostępniana wszystkim użytkownikom LinkedIn. Co sądzicie o tej funkcjonalności? Korzystaliście już z niej?